Good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry.
I'm sure some of you are thinking, doesn't Pani Alexa mainly teach the little kids?
Pewnie niektórzy z was myślą sobie, czy pani Aleksa to nie zajmuje się uczeniem tych młodszych dzieci?
And you'd be right.
I w sumie macie rację.
But what you probably don't know is that I went to a very small Bible college
Ale jest coś, czego pewnie nie wiecie, że akurat studiowałam w małym biblijnym koledżu,
studying teaching
ucząc się, jak nauczać
and the Bible.
i poznawać Biblię.
It's been a couple years, so we'll see if I remember anything.
To było już jakiś czas temu, zobaczmy, czy coś pamiętam.
When I first started studying the Bible,
Kiedy zaczęłam studiowanie Biblii,
and not just at church or at youth group,
nie tylko w kościele czy na grupie młodzieżowej,
but really studying the Bible,
ale tak naprawdę dogłębnie ją studiując,
I read the whole New Testament,
przeczytałam cały Nowy Testament.
all 27 books,
27 ksiąg.
even the boring ones.
Nawet te nudne.
One of the people I found the most interesting was Paul.
Taką osobą, która wydała mi się bardzo ciekawa, była postać apostoła Pawła.
We first meet Paul with his name as Saul.
Najpierw poznajemy go jako osobę, która nosi imię Saul.
So if I say Paul, I mean Saul.
Tak więc jak czasami powiem Paweł, to również mówię o Saulu.
And if I say Saul, I mean Paul.
A jak mówię o Saulu, to mówię o Pawle.
Now, Saul was a special person.
Saul był wyjątkową osobą.
And obviously we're talking about him, so he had to have done some cool things.
Mówimy o nim, więc musiał dokonać czegoś wyjątkowego.
One of the first mentions of Paul is in Acts 8, and it says, "But Saul was ravaging the church and entering house after house. He dragged off men and women and committed them to prison."
Pierwsze wzmianki o Saulu znajdujemy w Dziejach Apostolskich w 8 rozdziale, gdzie czytamy: Saul natomiast tępił Kościół, wchodził do domów, wywlekał stamtąd mężczyzn oraz kobiety i wtrącał do więzienia.
You heard it.
Dobrze słyszeliście.
This man was arresting people that believed in Jesus, was the Son of God.
Ten mężczyzna zajmował się aresztowaniem ludzi, którzy wierzyli w to, że Jezus Chrystus był Synem Boga.
Now, Paul believed in God because he was Jewish.
<laughs> Paweł, czyli Saul, wierzył w Boga, był Żydem, bardzo wierzącym.
But he didn't believe that Jesus could be the Son.
Ale nie wierzył, że Jezus Chrystus był Synem Boga.
We just read the first mention of Paul.
Właśnie przeczytaliśmy pierwszą wzmiankę na temat Pawła.
And now we're going to read one of the last things that he writes.
A teraz posłuchajcie niemalże ostatnich jego słów, które zapisał w Biblii.
I have fought the good fight, I have finished the course, and I have kept the faith.
Toczyłem piękny bój, bieg ukończyłem, wiarę zachowałem.
So we know the start of the story.
Tak więc wiemy, jaki jest początek historii.
We know the end of the story.
Znamy zakończenie jego historii.
So what happens in the time of throwing people in prison
To co się wydarzyło od momentu aresztowania ludzi i wrzucania ich do więzienia
to him saying, I have kept the faith?
do momentu, w którym on sam o sobie mówi, że wiarę zachowałem.
Jesus. Jesus happened.
Wydarzył się <clears throat> Jezus.
We're going to read in Acts. I will read in English, but it'll be in Polish on the slide.
Przeczytamy zaraz fragment z Księgi Dziejów Apostolskich.
Now, as he went on his way, he approached Damascus, and suddenly a light from heaven shone around him. And falling to the ground, he heard a voice saying, Saul, Saul, why are you persecuting me? And he said, Who are you, Lord? And he said, I am Jesus, whom you are persecuting. But rise and enter the city, and you will be told what you are to do. The men who were traveling with him stood speechless, hearing the voice, but seeing no one. Saul rose from the ground, and although his eyes were open, he saw nothing. So they led him by the hand and brought him into Damascus. And for 3 days he was without sight and neither ate nor drank.
Gdy był w drodze do Damaszku i już zbliżał się do miasta, otoczyło go nagle światło pochodzące z nieba. Padając na ziemię, usłyszał głos: Saulu, Saulu, dlaczego mnie prześladujesz? Kim jesteś, Panie? Zapytał. Ja jestem Jezus, usłyszał, którego ty prześladujesz. Powstań jednak, wejdź do miasta. Tam ci powiedzą, co masz robić. Mężczyźni, którzy towarzyszyli Saulowi w drodze, stanęli oniemiali. Słyszeli wprawdzie głos, ale nikogo nie dostrzegali. Saul podniósł się z ziemi, lecz gdy otworzył oczy, nic nie widział. Do Damaszku zatem poprowadzili go za rękę. Tam przez 3 dni nic nie widział, nie jadł i nie pił.
We see in verse 5 that Paul asks, "Who are you, Lord?"
W 5. wersecie Paweł pyta, kim jesteś, Panie?
And in several English translations, he asks a second question.
W niektórych przekładach Biblii znajdujemy jeszcze dodatkowe pytanie.
What would you have me do?
Co chcesz, żebym uczynił?
These two questions will change Paul in ways that he had no idea of when asking.
I te dwa pytania zmieniły Pawła w sposób, jakiego nigdy by się nie spodziewał.
Now, I'm the type of person where I love to wonder and think about different options.
Ja jestem właśnie taką osobą, która lubi rozmyślać o przeróżnych możliwościach.
I like to think about different situations.
Lubię myśleć o różnych sytuacjach.
Nothing is ever black or white, yes or no.
Nigdy rzeczy nie wydają mi się po prostu biało-czarne, tak albo nie.
So I love to ask God questions.
Lubię zadawać Bogu pytania.
Sometimes like Paul did,
Czasami tak jak Paweł,
and sometimes when I don't really want God to answer.
<laughs> a czasami tak naprawdę wcale nie chcę, żeby Bóg odpowiedział.
Later in verse 9, we read that he didn't eat,
Później czytamy, że on nie jadł,
he didn't drink, and he couldn't see for 3 days.
nie pił i nie mógł widzieć przez 3 dni.
Remember this while we continue reading.
Pamiętajcie o tym, gdy będziemy dalej czytać.
And immediately something like scales fell from his eyes, and he regained his sight. When he rose and was baptized and taking food, he was strengthened. For some days he was with the disciples at Damascus, and immediately he proclaimed Jesus in the synagogues, saying, "He is the Son of God."
To się dzieje 3 dni później. Na te słowa Saulowi natychmiast opadły z oczu jakby łuski. Odzyskał wzrok, wstał i został ochrzczony, a po zjedzeniu posiłku powrócił do sił. Po paru dniach przebywania z uczniami w Damaszku Saul zaczął głosić Jezusa w synagogach. Utrzymywał, że to on jest synem Boga.
When he could finally see, he did three things.
Kiedy odzyskał wzrok, zrobił 3 rzeczy.
He was baptized,
Został ochrzczony, zjadł
he ate, and he immediately started sharing about Jesus.
i natychmiast zaczął opowiadać o Jezusie.
He went from putting people in prison,
Przeszedł jakby drogę od miejsca, w którym wrzucał ludzi do więzienia,
meeting Jesus in a couple days,
poznał Jezusa, spotkał go
Then believing in Jesus himself.
A potem w niego uwierzył.
I don't know about here,
Nie wiem jak tutaj,
but in American churches, there is a common phrase that is a Saul to Paul story.
ale w amerykańskich kościołach mamy takie jakby powiedzenie, że to jest historia jak od Saula do Pawła.
And if you ever get the chance to spend a couple weeks in an American church,
I pewnie jakbyście mieli okazję spędzić kilka tygodni w jakimś amerykańskim kościele,
I'm almost positive you would hear it.
to jestem prawie pewna, że usłyszelibyście to powiedzenie.
Whether it's about yourself
Czy to będzie o was, a może o kimś innym.
or someone else. I know I've heard it
Ja wiem, że słyszałam i mówiłam.
and I've said it. So what does that mean?
Co to znaczy?
It references the dramatic transformation that Paul has.
Ta historia od Saula do Pawła oznacza po prostu ogromną transformację, wielką przemianę w życiu.
We just read about it
Właśnie o tym czytaliśmy.
and how fast it happened.
I jak szybko ona nastąpiła.
It was just 3 days.
To były 3 dni.
And I think I've always related to Paul in this way.
Myślę, że w pewien sposób ja sama mogłabym się tak porównać z Pawłem, czy w jakiś sposób jestem z nim powiązana.
I wasn't putting people in jail.
You did?
I wasn't.
<laughs> Ja nie wrzucałam ludzi do więzienia,
But I was choosing really bad things.
ale dokonywałam bardzo złych wyborów.
Recently, you heard a little bit about this when Melody and I shared.
Całkiem niedawno mieliście okazję słyszeć historię moją i Melody, kiedy tutaj opowiadałyśmy wam o sobie.
And everything started when my mom died in 2012 when I was 13.
Wszystko zaczęło się w roku 2012, kiedy ja miałam 13 lat i zmarła moja mama.
From there, I started making really bad choices.
Od tego momentu zaczęłam dokonywać bardzo złych decyzji.
And I was just searching for something. Peace, hope, I don't know.
Szukałam czegoś, pokoju, nadziei, sama nie wiedziałam czego.
But it was all in the wrong things.
Ale szukałam ich w zupełnie złych rzeczach.
Until one day, I finally met Jesus.
Aż pewnego dnia spotkałam Jezusa.
Now, I didn't meet Jesus physically like Paul did,
Nie fizycznie, nie tak jak Paweł,
but I started reading the Bible.
ale zaczęłam czytać Biblię,
I started going to church.
chodzić do kościoła
I started seeing how a person could be like Jesus.
i zaczęłam rozumieć, co to może znaczyć, żeby być jak Jezus.
Everything connected when I asked, "Who are you, Lord?"
I to wszystko zaczęło mieć sens, kiedy zadałam to pytanie: kim jesteś, Panie?
And I realized that Jesus was the only one who could give me the peace or hope that I was looking for.
I zrozumiałam, że On jest jedyną osobą, która może mi dać właśnie ten pokój, którego tak bardzo szukałam.
So I went to church for about 9 months,
Chodziłam do kościoła przez jakieś 9 miesięcy
and then I decided to get baptized.
i postanowiłam również przyjąć chrzest.
Fast forward, and it's been 9 years,
Przewijamy do przodu, teraz mija już 9 lat
and God is still working in my life and in my story.
i Bóg nadal działa w moim życiu, w mojej historii.
It didn't happen as fast as Paul's,
Nie stało się tak szybko jak u Pawła,
but that doesn't mean it's any less of a story to God.
ale to wcale nie znaczy, że jest to mniej ważna historia dla Boga.
So I know I relate to having a Saul to Paul's story,
Wiem, że właśnie mogę się powiązać jakby z taką historią od Saula do Pawła
and some of you might too.
i może ktoś z was też może.
For some of you,
Dla niektórych z was
transformation didn't happen or won't happen so rapidly
taka przemiana nie nastąpiła albo nie nastąpi tak gwałtownie jak u niego.
or so dramatically like it did for Paul.
Albo nie tak dramatycznie jak w przypadku Pawła.
But on some level,
Ale w pewnym sensie, na pewnym poziomie
you've had a moment
macie taki moment
or a collection of moments
albo ciąg momentów,
that shift your focus and ultimately your beliefs.
który spowoduje, że wasz wzrok czy myślenie zostanie skupione i zaczniecie wierzyć.
And if you haven't, we hope that you will. <laughs>
A jeżeli jeszcze to nie nastąpiło, mamy nadzieję, że kiedyś nastąpi.
And so my question is,
Moje pytanie brzmi:
will you dare to be like Paul and ask, "Who are you, Lord? And what will you have me do?" Knowing that God has the power to change you?
czy miałbyś odwagę być jak Paweł i spytać, kim jesteś, Panie, i co mam zrobić, wiedząc, że Bóg ma moc cię zmienić?
Let's pray.
Pomódlmy się.
God, we are so grateful for you,
Boże, jesteśmy tak wdzięczni za Ciebie,
for everything you do for us and with us.
za wszystko, co robisz dla nas.
We're thankful for good times and bad times,
Dziękujemy Ci za dobre i złe chwile,
no matter how hard they can be.
bez względu na to, jak trudne mogą być.
We know you are working with us.
Wiemy, że Ty jesteś i działasz pośród nas.
And it's my prayer today that you do your work in these students,
Moją modlitwą jest, abyś, Panie, wykonał swoją pracę tutaj, pomiędzy naszymi uczniami, pomiędzy nami.
that you give them their Saul to Paul story,
Aby mogli przeżyć taką historię od Saula do Pawła.
that you change them and shape them,
Abyś zmieniał ich i kształtował.
that you work in their lives,
Abyś działał w ich życiu.
that they can come closer to you,
Aby mogli zbliżać się do Ciebie
to be more like you,
i być bardziej do Ciebie podobni
and to ultimately know you.
i poznać Ciebie naprawdę.
We give you thanks for everything,
Dziękujemy Ci za wszystko.
and it's in Jesus' name we pray.
Modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Okay, thank you.
Bardzo dziękujemy.